Cześć moi drodzy, cześć moje drogie. Dzisiaj, jak widzicie, chciałam Wam opowiedzieć o dwóch niezwykłych aktorkach, niezwykle ważnych także dla okresu P R L w naszym kraju, dla kinematografii tego okresu. Ale jest to odcinek z cyklu Konstelacje, więc chciałam Wam opowiedzieć o tym, jakie towarzyszyły im relacje właśnie, a nie zawsze były one szczęśliwe. Przez lata bowiem panie były bardzo porównywane, obie uwodzicielsko piękne, piekielnie utalentowane, rozkochiwały amantów P R L-u i rzesze fanów. Łączyła ich początkowo przyjaźń, która później okazała się być trudna do utrzymania, bo każda z nich chciała być numerem jeden, a przynajmniej tak przedstawiały to media. Brylska była starsza, bardziej doświadczona, nazywano ją matką negliżu polskiego kina. Zasłynęła z roli Kamy w Faraonie, przyniosła jej przecież ogromny rozgłos, a Braunek rozgłos zdobyła rolą w Polowaniu na muchę Andrzeja Wajdy. I właśnie to było przewrotne, bo początkowo, chociaż media je tak porównywały, wskazując na to, że tutaj przyjaźni żadnej nie będzie, paniom to się udało, zaprzyjaźniły się. Ich relacja była nawet przez chwilę tak bliska, że kiedy Braunek spodziewała się dziecka z Andrzejem Żuławskim, jej ciążę prowadził mąż Brylskiej, ginekolog Ludwik Kosmal. I mieli być nawet niczym rodzina. Wydawać by się mogło, że ta znajomość jest niezniszczalna, a jednak wydarzyło się coś, co zmieniło losy tych pań, co zmieniło kształt ich relacji. Co to było takiego? Zapraszam do oglądania. Jak wskazują media, to co popsuło tę piękną relację, to interesy i ambicje. W tym przypadku głównie za sprawą Andrzeja Żuławskiego, który był wtedy oczywiście mężem Małgorzaty Braunek. Na początku lat siedemdziesiątych Żuławski bowiem przygotowywał swój głośny i skandalizujący film Diabeł. Główną rolę zaproponował żonie, ale Braunek, będąc w ciąży i po przeczytaniu scenariusza, stanowczo mu odmówiła. I dlatego Żuławski po interwencji osób trzecich zaangażował właśnie panią Barbarę Brylską, która już podpisała kontrakt. I tutaj właśnie nastąpił ten moment przełomowy w ich relacji, bowiem Brylska stawiła się na planie, zaczęła grać, ale po jednym dniu zdjęciowym Żuławski zamknął plan. Uparty reżyser stwierdził, że Brylska nie pasuje mu do tej roli i że jeżeli tak to ma wyglądać, on woli poczekać, aż jego żona urodzi i będzie w stanie zagrać w tej roli. Brylska poczuła się upokorzona tym faktem. No i trudno się dziwić, bo jednak wszyscy już wiedzieli, zostało to ogłoszone, zdjęcia ruszyły, cała ekipa pracowała z nią jeden dzień i tu nagle koniec. No, co by tu nie mówić, w jak pięknych słowach by jej nie odmówić, musiała czuć się dotknięta tym faktem.
Brylska miała ponoć wrażenie, że ukradziono jej czas i godność. Jej reakcja miała być natychmiastowa. Wpadłam w furię, powiedziałam, że nie jestem rekwizytem, który można tak sobie odstawić i że sprawą zajmie się Stowarzyszenie Filmowców. I faktycznie sprawa trafiła do sądu koleżeńskiego. Jaki był werdykt? Aktorka otrzymała hojne honorarium, całą gażę w ramach odszkodowania. Tymczasem Małgorzata Braunek, która później zagrała w filmie, nie otrzymała ani złotówki. Sama Braunek utrzymywała, że w filmie zagrała, bo została zmanipulowana i w zasadzie zmuszona do tego przez swojego męża. Ale koszt tu był inny, ale bardzo duży. Właśnie przyjaźń Małgorzaty Braunek z Barbarą Brylską, bo trudno jej się dziwić, że poczuła się tym dotknięta, że przyjaciółka jednak, mimo że początkowo sama w sumie ją nieco wmanewrowała w granie w tym filmie, ostatecznie zdecydowała się w nim wystąpić. Jak stwierdziła sama Braunek, ich relacje na tamten moment były żadne i ledwo mówiły sobie dzień dobry. I tak z biegiem czasu relacje między paniami w zasadzie przestały istnieć. A oliwy do ognia miała tutaj dolać kolejna decyzja castingowa. Kiedy Jerzy Hoffman przygotowywał się bowiem do ekranizacji Potopu Henryka Sienkiewicza, ogłoszono plebiscyt. I co się okazało? Widzowie zdecydowali, że w roli Oleńki u boku Daniela Olbrychskiego widzieliby Barbarę Brylską. Ta miała być tym zachwycona. No każdy chciał zagrać w tym Potopie i w ogóle filmach z trylogii, bo to były wielkie produkcje, które przecież do dzisiaj mają ogromny wpływ na polską kinematografię i są niezwykle ważne. Aktorka nie kryła, że to było jej marzenie i nie mogła doczekać się telefonu. Wspominała, nigdy tak bardzo nie pragnęłam żadnej roli jak tej, ale niestety telefon nigdy nie zadzwonił, a reżyser paradoksalnie zdecydował się wybrać Małgorzatę Braunek, czyli po raz kolejny ta sama sytuacja. A czemu taka decyzja? Hoffman tłumaczył, że po panu Wołodyjowskim miał złe wspomnienia z Brylską. Chodziło ponoć o jej gwiazdorzenie na planie. Również Olbrychski ponoć wolał pracować z Braunek. No i wiecie, do dzisiaj nie wiadomo, czy to tylko plotki, bo i wtedy media potrafiły swoje podkręcać, ale faktem jest, że tej roli pani Barbara nie dostała, traktując to jako cios i upokorzenie. W mediach sugerowała, że Braunek dostała rolę nie ze względu na talent i doświadczenie, a pozazawodowe relacje z reżyserem, co było także bardzo poważnym zarzutem, na który pani Małgorzata jednak jakoś bardzo nie odpowiadała, postanowiła po prostu zagrać tę rolę. Film oczywiście, jak się domyślacie, jak pamiętacie, stał się wielkim sukcesem. No i też po sukcesie Potopu i roli w Lalce Braunek zaczęła wycofywać się powoli z zawodu, zafascynowała się buddyzmem. Brylska natomiast zrobiła oszałamiającą karierę w Z S R R w tym czasie, bo po filmie Ironia losu stała się tam wielką gwiazdą. A drogi tych pań nie tylko zawodowo, ale i prywatnie, a nawet i jakby można powiedzieć, krajowo się rozeszły. No i też trzeba przyznać, że obie panie jakoś nie dążyły do spotkania, raczej się unikały, jeśli już miałyby okazję, aby się spotkać. Ale los jest tak przewrotny, że jeszcze do tego ich spotkania kiedyś musiało dojść, bowiem ich drogi skrzyżowały się ponownie za sprawą ich dzieci. Basi Kosmal, ukochanej córki Barbary Brylskiej, młodej aktorki i modelki, oraz Ksawerego Żuławskiego, czyli syna Małgorzaty Braunek, który został reżyserem. Młodzi ponoć zaprzyjaźnili się, niektórzy mówili, że zapałali do siebie sympatią, świetnie się ze sobą odnajdywali. Mieli ponoć wiele wspólnych planów i pracowali także nad wspólnymi artystycznymi projektami. Niestety w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku miało miejsce łamiące serce wydarzenie, bowiem córka pani Barbary zginęła w wypadku samochodowym. Samochód miał prowadzić właśnie Ksawery. Jechali z Łodzi do Warszawy. Fiat wpadł w poślizg i uderzył w drzewo. Basia zginęła na miejscu, Ksawery natomiast przeżył. Dla Brylskiej był to niemal koniec świata. Z trudem zbierała siły do życia, ale nie mogła już występować przed kamerą, wspominał Tomasz Raczek w książce Sławomira Kopra. No i nie chcę się tutaj za dużo rozwodzić. Wiem, że też po prostu zaraz tu się pojawiają jakieś teorie, piszecie w komentarzach, kto tu co zrobił i tak dalej. Nie róbcie tego, myślę, że to jest dzisiaj nikomu niepotrzebne i myślę też, że dla pani Barbary po prostu przypominanie tego po latach również nie jest wcale przyjemne. Potrafię sobie to wyobrazić, znaczy właściwie nie potrafię sobie wyobrazić tych emocji, ale jako matka już wiem, jak to może być trudne, więc nie jest moją intencją robienie nikomu krzywdy takimi wspomnieniami, a także domysłami, jakie się pod tym filmem mogą pojawić w komentarzach, więc proszę Was, byśmy tego nie robili. Natomiast kiedy przychodzą takie momenty, ludzie potrafią inaczej spojrzeć na świat, na sytuację i to właśnie w obliczu tej potwornej tragedii po latach sporów mm, i unikania się nastąpił akt pojednania. Barbara Brylska wykazała się siłą i przebaczeniem. Sama napisała w książce o tym, jaki miała stosunek do Ksawerego po tym wszystkim. Kiedy zjawił się tego samego dnia u mnie w domu, wpadliśmy w sobie w ramiona, szlochając. Zdobyłam się na to, żeby go pocieszać, zdając sobie sprawę tego, jak strasznym dla niego obciążeniem będzie poczucie winy, jak trudno będzie mu z tym żyć. No i faktycznie Ksawery bardzo mocno to przeżył, bo swój pierwszy film, który zrobił, zadedykował właśnie Basi, choć minęło już kilka lat. Natomiast po tej tragedii aktorki już nigdy się nie zobaczyły. Barbara Brylska pojawiała się tylko w jakichś drugoplanowych rolach, okazyjnie, raczej na stałe wycofując się z zawodu. Zamieszkała w małym domku pod Warszawą, natomiast Małgorzata Braunek zmarła w dwa tysiące czternastym roku po długiej i wyczerpującej walce z chorobą nowotworową.
Przyznacie, że ich historia jest niezwykle przejmująca. Pokazuje, jak łatwo jest stracić przyjaźń. Moja mama często mówiła, że jak chcesz stracić przyjaciółkę, to załóż z nią na przykład wspólny biznes, bo są to trudne rzeczy i tutaj właśnie też te zawodowe kwestie bardzo mocno wpłynęły na przyjaźń obu pań. Trzeba przyznać, że ta historia jest niesamowicie przejmująca. To opowieść o tym, jak ambicja, zazdrość, decyzje mężczyzn potrafiły zniszczyć piękną przyjaźń pań. Dzisiaj świat się zmienił i wiele kobiet ma większą odwagę, by decydować i odpowiadać za siebie, a kiedyś niestety naszej płci tego bardzo często brakowało. Ale jest to także świadectwo tego, że najgłębsze konflikty trwające lata mogą zostać ugaszone jednym niewyobrażalnie bolesnym aktem wspólnej straty i przebaczenia. Przypominam Wam także, że zrobiłam odcinki zarówno o pani Barbarze, jak i o pani Małgorzacie. Zostawię Wam je w karcie, w opisie i w pierwszym komentarzu, jeżeli macie ochotę więcej posłuchać na temat karier obu pań, na temat ich osobistych doświadczeń poza tymi wspólnymi, to zachęcam, byście tam właśnie się teraz skierowali i odwiedzili te programy, bo być może ich nie widzieliście, a jeśli widzieliście, to one powstały już naprawdę dawno temu, więc myślę, że warto sobie przypomnieć i odświeżyć te kariery. Serdecznie pozdrawiam Panią Barbarę. Bardzo dziękuję za wszystkie wspaniałe doświadczenia, które mogliśmy przez lata mieć, oglądając filmy z Panią. Natomiast Wam jak zawsze dziękuję za to, że byliście ze mną do samego końca. Proponujcie, o jakiej relacji chcielibyście, bym w tym cyklu opowiedziała, albo może o jakim życiorysie w cyklu Historie wielkich postaci, czy w historiach kontrowersyjnych postaci również, może kogoś takiego niejednoznacznego chcielibyście, bym postać Wam przybliżyła. Będę wdzięczna za Wasze propozycje i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!